Witajcie w Kościele Oświetlamy Drogę. Tak jak nauczam Was o Bogu, wierze, dobru i wszystkim, co jest z tym związane, tak samo świeczki zapalamy co jakiś czas, kiedy to gasną, wykańczają się, kiedy potrzeba jest nowego światła, na nowo wzniecić te światło w nas, żebyśmy na nowo żyli tą miłością do Boga, do Jezusa Palestyńczyka, do innych dobrych ludzi na świecie, na ziemi. I tak samo też tutaj strona I am the light, ja jestem światłem. Kościół Oświetlamy Drogę na YouTubie, gdzie widzicie dzisiejszy filmik już się załadował i gdzie też niosę te światło na YouTubie dla Was i dla innych ludzi. I jeśli chcecie dołączyć, to zapraszam również do tej strony. Widzę, że więcej jest subskrybentów, już jest 55 osób subskrybujących. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże, assalamu alaikum. I jeśli szukacie światła, jeśli szukacie Boga, drogi do Boga, u nas jest ona bardzo prosta. Jeśli jesteś dobrym człowiekiem, to jesteś w naszym kościele. Oświetlamy drogę, bo oświetlamy drogę dla wszystkich dobrych ludzi. I to jest to, co tylko od ciebie chcemy, żebyś był dobrym człowiekiem. Reszta, co jest pomiędzy tobą a Bogiem, to jest pomiędzy tobą a Bogiem. Szczęść Boże, assalamu alaikum.